Wow! Gdzie ja jestem? Przed chwilą byłem w Brookhaven, bo chciałem zagrać sobie na Robloxie w coś. Ale odpalił się jakiś portal i mnie ściągnęło do jakiegoś miejsca. Ale portal jest otwarty, wejdź. Nie wiem, gościu. Okej. To jest, zamknięty jest! Co jest? Aha, okej. I czy kiedykolwiek wybrałeś swój nos? O co chodzi? Że mój nos? Nie wiem, dam tak. Że wybrałem swój nos. Aha, okej. O, jump, jump. O, chcę skakać. Ała! To była kupa czy co? O tego baconka, sejgonka, no. Dobra. Która jest bardziej zabawna? Według mnie to chyba co jest? Cześć przyjacielu, witam na zapleczu. Nie wiem. Zjeżdżalnia wodna. Wodna. Że nie, nie, bo ja nie lubię wody. Co ja robię? Co ja robię? O nie. O, chyba dobrze wybrałam, bo jestem widzie. Ucieka. Squid Game? Co? Gościu. Ała! O, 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 o. O. Aha, ci źle wybrałem. Ci kolejka górska. No tak, bo nie tam skoczyłem tam. Dobra. No dużo ludzi lubi zjeżdżanie wolne, ale ja nienawidzę, bo jestem kotem, no. Dobra. Hop. Pium, pium, pium i idziemy. O. Taco Bell czy Chico Bell? Taco Bell! Ja uwielbiam Taco Bell. Ja uwielbiam. No, widzicie? No i taco. I mamy coś takiego. O co chodzi? Słońce? Nie wiem. Co? Słońce? To jest do gdy? Słońce do gdzie? Nie wiem, sus. Among Us? Może tutaj Dog Day wcześniej był. I może i do mnie powiedział. Ja może do niego zadzwonię. Aha, no tak, nie ma telefonu. A Boże, ciekawe. Co byłoby gorsze? Noszenie mokrych jeansów przez cały dzień, czy... Nie, chyba... Nie, nie, chwila. Spodnie, spodnie, bo każdy pomyśli, że się zesikałem. No co? Nie. Nie, co by tam... A, nie, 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 au! Ała, zabił mnie. O Jezus. Dobra. Jeszcze raz, jeszcze raz. I nie. Okej. Co byłoby gorsze? No to <laughs> no, noszenie mokrego swetra. Nie? No. O, mamy typka. Pokaż. Pomieszczenia na zaplecze potrzebują twoich głosów. Pierwszy styl, który wybierze, jest twój głos i dodany do wszystkich głosów innych graczy. Aha, okej. Spoko. Tylko, wejdź tu. Oj, mam kolejne. Którą wolisz? Serio, serio, widzowie, co byście wybrali? Którą wolisz? Mieć osobistego szefa kuchni, czy mieć osobistą pokojówkę?
Ja nie mam praktycznie brudu, to chyba kucharza, bo robi mi pyszniutkie danie z rybą. No. Dobra, teraz na dół. Uuu! O, okej. O, naleśniki czy gofry? Kurde, to jest... Aha. Ała, no teraz są całe brudny, no. Jeszcze raz, skok. Dobra. Naleśniki czy gofry? Według mnie naleśniki. Uhu, i... No, okej, dobrze. Tutaj mamy zaprosić do znajomych. Albo tutaj mogę zaprosić moich znajomych. Okej. Tutaj a rodzaj bekonu. Chipsy czy chyby? Chyba, nie, chipsy. Chipsy, chrupiące. No. Rzuć! Jak rzuć bekon? No nie wiem. To ma to wytłumacza... O, siedzę sobie. Bo ja tam wytłumaczone na polski i dlatego tak brzmi. O, tutaj mam w lewo. O, McDonald's czy Burger King? No oczywiście, że McDonald's. McDonald's jest najlepszy. I? Dobra. I napiszcie w komentarzach, co byście wybrali z tych wszystkich wyborów. Nie wiem, czy chcecie wszystkich wyborów, no ale jak chcecie. Piszcie w komentarzach. O, mam drzwi. I otwieram. O. Okej. Okay. O, mamy jakiś skok. O, który byłby lepszy? Skitters czy marshmallows, czyli pianki? Nie, Skitters, tylko ja w ogóle nie lubię wody, no. Co to za pytania? Jakieś nienormalne. Pianki nie, bo by od razu się rozpuściły, tak by się stopiły chyba, nie? Czy ja dobrze mówię, widzowie, czy źle, bo ja nie wiem. A tutaj trzeba... A! Ła! Fu, no! Baconek pewnie to zrobi. A może baconek tutaj? Baconek, gdzie ty jesteś? Nie ma go. O, <laughs> jest pytanie. Najmądrzejszy na świecie czy najbogatszy? Najmądrzejszy, dlatego że jak będzie mądry, to zarabiasz pieniądze. No, no, oczywiście. Najmądrzejszy. Przecież nie jestem, widzowie, mądry. No, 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 widzowie, przecież wiecie, że jestem mądry. Przecież wiecie, że 2 plus 2 równa się 5. No, przecież istnieje. No, serio, serio, nie kłamię was. Ja żartuję, równa się 4. Ważne. To mamy o deski. O, trzeba pomalutku, żeby się nie zbiły. O, dobrze. A, szybko, szybko. Szybko, szybko. I uuu. O, który jest lepszy? Jabłka czy pomarańcze? Według mnie jabłka. Ale nie jestem 100% pewien. I? No oczywiście. Jabłuszka. Jabłuszka. Tutaj mamy coś? Nie.
Tutaj mamy coś, okej. Chodźmy. Bo to dużo wyborów tu robią ludzie. Osobista pokojówka, ktoś najstarszy, nie wiem, jeszcze zobaczymy, jakie to będą pytania. O, kok. I mamy, o, hot dog czy cheeseburger. Jeśli ja nie lubię sera, to hot dog. Według mnie hot dog, ale nie wiem, napiszcie w komentarzu, czy lubicie ser w ogóle. O nie. Źle wybrałem. O, co to jest? Oj, a, o, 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 o. O, nie spalił mnie na śmierć. To źle wybraliśmy. Widzowie, teraz musimy wybrać cheeseburger. Ja nienawidzę sera. Ser jest bleh, według mnie, ale widzowie, lubicie ser czy nie? Ja jeszcze tak średnio trochę lubię. Dobra. I okej. Czemu tu hot dog? A no tak, bo hot dog to po polsku gorący pies. Okej, tutaj coś tu mamy. A, tak miałem wejść, okej. Okej. A wolisz być najmłodsze rodzeństwo? Najmłodsze, albo nie, nie, najstarsze! Najmłodsze to O. Okej, niech będzie. Okej, to... O kurczę, co to jest? Którą wolisz? Nie wiem, no. No jeszcze muszę zobaczyć, co tam jest. Co, pocałuj żabę albo przytulisz węża. No oczywiście, że pocałować żabę, nie? Przytulisz węża nigdy. O, mamy wejście! Wygraliśmy, widzowie, dobra. Wchodzimy tam, wchodzimy tam. I wchodzimy, wchodzimy. Uhu! Uuu, ała! Gdzie my? Co? Gdzie my jesteśmy? A, woda? A, woda, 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 woda! A, woda, woda, woda! Ale jestem mokry. Co się dzieje? Co teraz są trzy? No chyba sobie ja robisz. Lepszy z tych jeansów. Według mnie są proste. Proste. Ja w sumie nawet nie noszę ubrania, ale według mnie proste. Dobrze? O nie. Co ja słyszę? Jakiś dop. O. Foxy? Foxy, cześć. A! Foxy! Nie, nie zabijaj mnie! A, nie zabijaj. Nie, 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 nie. A! O. O, Foxy, ty debilu. Czy jak nie proste, to chude albo luźne. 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 Uuu, i dobra. Luźne. Nie, ja wolę proste. Ale nie wiem, okej. Tutaj mamy. A woda, no tak, no woda, no. Najgorsza rzecz, na którą może wkroczyć bossa. Oczywiście, że no kurde, ja nie wiem, dobra, pszczoła, daję pszczołę. Pszczoła, hu.
No nie. Ach, dobra, na skoro śmierć, no. Au! O, spadł. O. Aha, spadłem, to było jakieś UFO. Spoko, to kaktus. Albo nie, klocki. Nie no, kaktus, kaktus. Na pewno kaktus, bo jak nie, to ja nie wiem. I co? I dobrze, nie? Nie no, serio, dobra. Chcę wyjść. Co ja słyszę? Co? Z rokiem mam bić się? Nie, dobra, a masz, a masz, a masz. Pu, pu. Rozwalam go, rozwalam go. A. O. Zmiażdżył mnie. No nie no. A to klocki Lego, no. Klocki Lego, Lego, Lego. Lego. Kiedyś miałam Lego, ale już nie mam. Bo już nie lubię układać. Lubicie Lego czy nie? Układać się. Bo ja nie lubię. Nie wiem czemu, ale nie lubię. No to nie chcę spaść do wody. Tak, idziemy, idziemy. O, tutaj coś mamy. Najlepsze lody. Wanilia, truskawka, czekolada. No, oczywiście, że czekoladowe. No, czekolada to jest najlepsza. Czekolada to pyszne. No, oczywiście. O, mamy jakiegoś gościa? Dziewczyna. Dziwne. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. O, co tu mamy? Tu mam tutaj? O, tu chyba. Najwięcej zabawy na placu zabaw. Przesuń! Chyba zjeżdżalnia. Huśtawki. Huśtawki. Według mnie huśtawki, bo ja uwielbiam się huśtać. I dobrze? Jak to? Jak to dzwoni? O, dzwonek?
Hello? Would you please shut the door?
Co? Drzwi jak zamknę? A! A, minus. Aha. Dobra, spadłem. Nie, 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 nie! No nie, no czemu? Czemu? No to nie wiem. Przesuń? <laughs> Przesuń. Przesuń się, przesuń. Według mnie huśtawki, ale zjeżdżalnie mogą być. To muszę. O. Najfajniejsze rekin, jakie na mnie. Rekiny nie są fajne, nie wiem. Młot! Młot! Tak, młot jest najlepszy. I. Aha. Co ja słyszę? Słyszę Siren Heada? O nie, to on. Cześć, a! O, zdeptał mnie. O. No nie, no co jest, no. Da się w ogóle uniknąć te potwory, bo ja nie wiem. Nie, ważne. Najfajniejszy rekin, no oczywiście, że wielka biała, no. Wielka biała, bo nie wiem. No, o! Jesteśmy w innym miejscu. O, to ciekawe. Dobra, o, jedziemy. No, tutaj. Uuu! Co jest to? Najgorsza rzecz to zrobienie ciemności. Otwórz Creepy Music, otwórz tak, czy oglądać telewizję. Według mnie straszna muzyczka.
Straszna muzyczka jest straszna. No, oczywiście. Otwórz garnek to chyba, wiesz, żeby straszyć albo coś takiego. Dobra. Idziemy i najlepszy posiłek to śniadanie, obiad czy obiad? O, śniadanie, obiad i obiad. No, według mnie obiad, ale widzowie nie wiem. O. A czemu było dwa razy obiad? Nie wiem, to jest dziwne. Dobra. Naprawdę widzowie, to ja was kręciłem, po prostu jestem bukem tyle. Bo chciałem zagrać sobie w Robloxa, ale portal się uruchomił i typnął do jakiejś gry i tutaj najlepszy fikcyjny Roblox. No oczywiście, że Freddy Fazbear! Dobra. Nieważne. Gdzie mam iść? Tu, do góry, nie? Tak, do góry. Ty, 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 ty. Biegamy sobie, biegamy, skaczemy z nią, nią i tym. O, tu mamy najbardziej bezużyteczny klucz. Nie wiem! Nie wiem, dobra, ten. Nie znam się na kluczach, no. Aha. Co ja słyszę? Mikołaj? A nie ma świąt. A, Grinch! Cześć. Nie, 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 a! Jak mnie zabił? Nawet mi nie to. Ała. Zmiażdżył mnie. A Boże, czemu ma takie pechowe życie? Nie wiem, widzowie. Najbardziej bezużyteczny klucz. No to nie wiem. Ten. Mhm. No nie, co ja słyszę? Stuk, o nie. Huggy?
Hello.
Cześć! Huggy? Mogę do ciebie pójść?
Will you be my
A! O, zawał dostałem. Huggy, ty. Huggy, ty mnie wystraszyłeś. O, Huggy, Huggy. Nie straszy się CatNapa. Dobra, no czyli podobno jest ten najgorszy. Dobra, jedziemy. Uhu. I okej. Mamy dobrze. Głosy. O. Okej. Teraz. O, krzesełko pokaż. Mogę usiąść? Nie, nie mogę. Kamień, papier czy nożyczki? Oczywiście, że kamień, bo kamień to jest rok. Te rok. No, oczywiście. O, on wyjście, widzowie. Czy twój kombinezon radiacyjny? Załóż go. Załóż to i wejdź. Co mam założyć? Nic nie muszę założyć go chyba. Idziemy. Uhu. Uhu, hu, hu, hu. Umknąłem w zjeżdżalni? O. O, wiem, jesteśmy na nowym levelze. Okej. O nie. Najlepsza postać z Squid Game.
Ja kiedyś oglądałem Squid Game, ale już. A jest tutaj. O, Seon Gi-hun, no oczywiście. On jest najlepszy, on jest legendą. O, najgorszy burger. Burger z paznokcia. Co? Burger z pastą do zębów. Burger z włosami i świąteczny lekki burger? Nie. Według mnie paznokcie, ale nie jestem 100% pewny i. No jak nie? No jak nie, jak nie? <sighs> Się. A! O! Zjadł mnie. Oła. No to jak nie, no to nie wiem. Z włosami? Z futrem Dog Day'a? Może jest obrzydliwe, nie wiem. I. O, zgadłem. Okej. Najlepsze frytki. Nie, chyba chipsy, nie frytki. Doritos, Tostitos, Cheetos. Cheetosy! Cheetos. Amigos. Cheetos. Mhm. Nie no, co tu wyskoczy, no? Co? A! Nie! Nie o! Pan uciekł z czasem 34 minut? O, uciekł, okej. No to jak nie Cheetos, to Doritos! Doritosy! I. Aha. Nie udało się. Dobra, nie no. Chcę otworzyć to wideo. Czy. O! O! O, zjadłem. No to nie wiem. No to fritosy? Nie mam takich chipsów. Frito. Ja mam gdzieś jakieś pecha. Chyba jestem gostu. Nie, co to jest? Cześć. O! Nie no. No, to Tostitos, nie? Tostitos. Ja bardzo lubię Cheetosy. Dobra. To dużo ludzi dało na Cheetosu, ale naprawdę to jakiś inny wybór. Okej, to mamy jakieś zjeżdżanie? Czy jak? Tak, mamy. To biorę czerwony, bo to jest mój gaz. Ihi. Okej. Nasza miniaturka YouTube wygenerowana przez AI. Ta jest bardzo śmieszna. Według mnie najlepsza. Mało to się. Aha, co? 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 Widać? To ja! To mi podchodzisz. Co robisz? Ała, pobił! Mój konie pobił! Co? Jak?
Okej. Okay. Nie wiem. Ten? Nie wiem, ja serio, widzowie, ja nie znam się na takich. O! Czyli pełna odpowiedź to PA. Czy A, no A. Okej, dookoła się męczyć oczywiście, ja chcę spać, no ja chcę wrócić do Brookhaven i pospać trochę. Pizza Hut! Pizza Hut jest dobra. Pizza Hut. Aha. Okej. No co? Co będzie następne? Co to jest za... To jest karma! Nie, nie, nie. Mogę wejść do niego domku? Au! Połknąłem się. Ała, moje uszki. Muszę uszki. Dobra. To... No to nie wiem, małe Cezary? Nie wiem, wejdźmy tam. Uhu. Aha. Zaraz słyszę. Komputerek? Witaj świecie. Lokalny zaplecze Backrooms. Poczekaj na lokalny klon. Backrooms klon. Co robił kres? Poczekaj 5. A! Zniszczył Backroomsy, no. A nie, nie zniszczył. Chyba chciał, ale jakoś mi się nie udało. No to nie wiem, Dominus. Jakim Dominus to ja nie wiem. Uhi, uuu. No okej, Dominus. Najlepszy smak. Słodki, on śmiecić pikantny. Dogdy uwielbiał są pikantne rzeczy, a ja tak średnio to lubię solone. Lubię. Aha. Okej, spoko, no spoko. Udało się nam! A! Ała! Oszukali nam! To było wyjście! Oszukali nas widzowie. O, nie wkurzajcie mnie lepiej. Nie wiem, słodki? O, słodki. No exit. Wyda się bardzo niebezpieczny. Idź pierwszy. No ta, idź pierwszy. Nie no, mogę cię popchnąć, jestem mniejszy. No dobra, wchodzimy. Uhu! Wow! O, kulki! No kulki. Gdzieś my jesteśmy. Gdzie mam iść? Tędy? O. O, dobrze. Najlepsze emoji. Labowi by pasowały na pewno oczy, serca, krzyk, to nie wiem. Nie, uśmiechający się. Uśmiechający się. A nie. O, Dogdy, niestety twoja emotka nie lubi. O, cześć. Cześć. Au! Czemu zawsze mnie... A, to wody nie! Boże, szkoda. Najlepsze emoji, nie wiem. Nie wiem, łzy radości.
Dobra. O! Co to jest? Nie! Nie, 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 się o! Chłonął mnie. O, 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 aha. Czemu? Jak chcesz wyjść? Jak to będzie oczu serca, to ja się popłaczę. Nie. Nie, no czemu? Nie, czemu? Dobra, ej, fajne zniszczenia. Dobra. Nie, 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 nie chcę, ja nie chcę. Ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę. Co stało? Aha. O, fioletowe jest! Tak! Oczywiście! No, co się dzieje? O, o, o. Najlepszy ludzki umysł. No oczywiście, że wizja. Wizja jest najważniejsza. No oczywiście, zgadzam. Pierwszym razem. Dobra. I tutaj chyba prosto? Wow, okej. Fioletowe! Hihi. Coś tam jest? Nic nie widzę. Ciekawego, to idziemy dalej. Najlepsza rasa. A to by Dogdy wybierał. Dla mnie jest husky. Bo bardzo jest słodki. O, no zgadzam, no okej. Okay. Jezus, jak chcę wrócić, bo już to już jestem 23 minuty. Nic. Najlepszy aktor grający Mario w filmie Race the Pit. Nie wiem, ten typek Pit. No nie zgadzam, oczywiście. No czemu, no? Tutaj. Biegamy. O nie, ruszyłem się! O! Ruszyłem się, no. Ja cię kręcę, no. Nie umiem grać w Squid Game, no. Chyba, że to chyba Discapio. Według mnie. Ale nie. Mhm. Co jest, proszę? Nie, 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 nie walniesz mnie, nie walniesz mnie, nie, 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 nie. Ała, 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 ała. Nie, no nie wytrzymię, no. To jak nie ten, no to nie wiem. Rejs? Wątpię. Udało się, udało się, udało się. Spinam się. Ja chcę do domu, widzowie. Nie wiem. O. A, pomarańczowe. Ble, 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 fu, fu, fu. Penisowi skończyły się pieniądze i potrzebuje, co jest dla niego najlepsze. Lekarz kanapy, sprzedawca olejku. YouTuber! YouTuber na pewno. YouTuber. No oczywiście. Okej. O, hej, to jest miejsce całkiem zabawne. Myślę, że zostanę. No, aha, gościu. No ale dobra, no, zostań, a ja idę. Okej, gdzieś jestem. Co to jest? O, wyjście mamy!
Nie idź. Dobra, idę, ma to gdzieś. I? Lekko się otworzyły. Dobra. Nie zamknął się, nie? Mam nadzieję. Mamy drzwi. Otwieramy. Okej. Uf, udało ci się, zaczynałem się martwić. Udało mi się 25 minut. Ja mam piczku. Please leave a like. Grę wybierz toaletę? A to bonusowe pokoje. Pokaż. Aha, nie mogę. Może w następnym odcinku możemy wybierz toaletę, ale nie chcę. Nie, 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 nie! Nie, widzowie, nie chcę tam iść! Nie! Nie, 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 nie. O. Widzowie, coś się popsuło. Ja się tam tepnąłem. Chyba nigdy nie wrócę. No nie, no. Co się dzieje? Co się dzieje? O! O! O, co jest? Aha, chcieli mnie sprzedać? Co za ludzie. O, tutaj mogę sobie zmienić? Nie wiem. Dobra, tutaj chyba, nie wiem, mogę tutaj zostać, no to jest fajnie. Ale będę z wami już kończył. No i na tyle w odcinku. No i żegnam wszystkich i pa!